Widzowie, już jutro na sklepie wyląduje nowa limitowana kolekcja Abrateam, którą musicie mieć. Ona jest tylko do wyczerpania zapasów i do każdego zamówienia dokładamy zdjęcie z autografem i wiadomością ode mnie gratis, a w godzinach od 18 do 21 z kodem ABRA macie darmowego kuriera. Więcej info w opisie www.abra i ty. Dobra, nie no Bobek, ja naprawdę muszę ci to pokazać.
No!
Serio, jakby ty chyba już to w sumie widzisz przez tą
Co?
Stało.
szybę, ale naprawdę no nie wygląda to najlepiej.
Nie, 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 nie.
Całe szczęście, że masz bloki, prawda? Ja też sobie tutaj skompletowałem dużo bloków.
Nie! Ale ej, a
Znaczy, stary, ja tego nie wysadziłem, żeby nie było. Ja naprawdę nie wysadziłem ci twojego domu.
Amerka! Amerka, bo jest tak, gdzie jest moje drzewo w tym momencie mi powiedz!
Stary, nie wiem, ale mój domek na przykład też został wysadzony.
No, drzewo wyglądało, jakby była jakaś narośl.
Jedyny domek, jaki został, to Juli.
Co?
Serio, nie wiem z jakiego powodu. Mam wrażenie, że to przez
To może nie, Juli, Juli to
Mój jest zbyt ładny.
Agentixa.
rozwaliła.
No bo stary, popatrz, popatrz.
Nie, to Juli.
On postawił bank. Agentix w swoim mieście postawił bank, a gdzieś tu było twoje drzewo.
Drzewo mu zasłaniało.
Więc...
Dosłownie w tym miejscu było.
No stary, więc po prostu mu to przeszkadzało, ale popatrz, mój domek wcale nie jest w lepszej sytuacji.
Ale słuchaj, mojego domku nie ma. Ej, słuchaj, mojego domku nie ma, twojego też jest rozwalone, to Juli zrobiła.
No. No jest totalnie...
Trzeba wysadzić Juli domek.
No właśnie, stary, ja nie wiem,
Nie!
No, o.
to mogła zrobić...
Zostaw!
No stary, co? Co ty naprawdę dzisiaj wysadzał?
Tak, tutaj stawiamy TNT. No oczywiście.
Zostaw to!
Ale stary, nie mamy dowodów, że to akurat ona. A ja pomyślałem sobie o tym, że jeżeli Agentix idzie z
Proszę mi to
No.
nami na wojnę i rozwala nam nasze budynki, to bądźmy gangiem, który zamieszka w podziemiach jego miasta.
rozwalić, no co ty?
Ja nie odpuszczę tego. Nie ma takiej opcji, że ja tutaj się przeprowadzam, bo nie mam domu, bo jestem bezdomny.
Uuu.
A on, jako ten bogaty pan, będzie nam dyktował, co mamy robić, a czego mamy nie robić.
No, to on sobie wyobraża w ogóle.
Mam przygotowane błotne cegły, mam piaskowiec, Bobo ma jeszcze dodatkowo
Uuu, to ja idę
Ja mam też
mnóstwo itemów i Juli też.
z tobą,
piaskowiec
I
ale wiesz co?
skradziony.
słuchajcie, no co? Co? Co ty chcesz?
Przed tym trzeba coś wysadzić w ramach
Stary, ale no nie mamy
Nie,
rekompensaty.
pojęcia, czy akurat on to wysadził.
zostaw!
Stary! Nie wiemy, czy on to...
Trzeba tu wysadzić
No dobra, stary.
Zostaw to!
jakiś cały.
Jedno, jedno, dawaj, dawaj, masz
Nie!
Dobra, to poczekaj, no to dziękuję.
tutaj, jedno, no stary. Ale jedno, żeby nie było.
Nie!
<laughs> Leży!
Dobra, zrobię jeszcze tak, zrobię jeszcze... O, żeby to nie wszystko walnęło.
Boom! Woohoo! No i
O
Aha, i tak już walnął wszystko.
super, pyk.
Boże!
Dobra, widzowie, nie wygadujcie tego Agentixowi, ale naprawdę to on chyba
A.
Nie, Bobo!
nam rozwalił domki. No co ty jeszcze wysadzasz?
A, <laughs> już mi trochę ulżyło.
Bobo!
Ale stary, naprawdę nie wiemy, czy to akurat on. Tak czy inaczej, mam przygotowane bloki, Juli ma przygotowane bloki i Bobo także ma przygotowane bloki.
Jezu.
Dlatego słuchajcie, wejdziemy sobie właśnie do tych zwierząt i tutaj zrobimy sobie naszą tajną bazę. Ale to nie będzie tajna baza na zasadzie, że o, wiecie, wchodzi się tutaj, zabiera się itemki i tyle.
O!
Nie, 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 to będzie, słuchajcie, projekt, gdzie my będziemy mieszkać, gdzie my będziemy żyć.
Uuu.
Więc teraz tak, Bobek, my musimy ustalić w ogóle, co my wybieramy.
No.
Patrz, tutaj jest wejście do krów, więc ja bym wszedł sobie do tych krów, rozwaliłbym sobie tutaj to i patrz, moglibyśmy zrobić na przykład jakieś wejście gdzieś tutaj w rogu, stary. Patrz, rozwalamy tą krowę.
Ej, dobry pomysł, albo stary nawet tutaj pod tym drzewkiem
No.
Ej, a mogę się tam dostać
na przykład.
Uuu.
potem do morza?
No stary, znaczy tak zrobił, a ty możesz się tam, nie wiem, no zrobimy sobie jakieś tunele, ej.
Chciałabym mieć dostęp do morza. Dasz mi łopatę?
No nie mam, mam tylko jedną łopatę, więc na razie ci nie dam, ale dobra, Bobek, weź tam rozkop, weź w takim razie to rozkop tam, bo możemy też potem zrobić wejście pod drzewem, ale teraz zrobię szybki trapdoor.
Dobra.
I z czego robimy trapdoor, żeby go nie było, stary, aż tak widać. No, ja mam tylko namorzynowe deski w tym momencie, więc chyba tylko to nam zostaje tak naprawdę do dyspozycji. Patrz.
Dobrze, widzę, że ty masz dużo łopat. Dasz mi trochę?
No możesz dać jej w sumie, możesz jej dać tutaj.
Dobra, ja tutaj sobie... Czyli mam tutaj po prostu rozkopać takie pomieszczenie, czy jak?
No tak, stary, musimy zrobić pomieszczenie, ale tutaj
Daj mi łopatę.
Dobra.
czekajcie, bo trzeba będzie oddać. Dobra, niech ten piasek sobie tutaj stoi, wiecie co? Niech ten piasek sobie tutaj stoi, on będzie spoko wyglądać. A teraz ja jeszcze do tego wszystkiego zrobię drabinki. Tak, słuchajcie, musimy na pewno zrobić tutaj drabineczki, żeby oczywiście móc tam schodzić, no nie? No nie ma chyba innej możliwości, więc tak, zrobimy tyle, zrobimy tyle, zrobimy tyle i tak jak mówię, musi to wyglądać w taki sposób, żeby AGENTIX nigdy w życiu się o tym widzowie nie dowiedział. Naprawdę, nigdy w życiu.
Tak, bo tu chłop normalnie
Uuu.
Dobra. Wow, ej, bo to jest piasek taki zepsuty, to czekajcie, rozwalimy ten piasek.
zwariował, tyle nam rozwalił, że ja ci sunę.
Patrz, stary, bo my musimy budować tutaj razem. Musimy używać wspólnych surowców. Więc patrz, akurat tutaj wejście możemy zrobić przy pomocy piaskowca, bo to jest bardzo neutralny blok, więc chyba nie
Okej.
To już
Ej, a może niżej
będzie nikomu.
jest dużo piaskowca.
jeszcze trochę, to nie będzie tego piasku, co o tym sądzicie?
Stary, możemy tak zrobić, wiesz, ja chciałem tutaj tylko takie wejście zrobić, no nie, więc jakby całkiem spoko.
No i to by było super, żeby nam się...
Aha, że wszystko chcesz tutaj rozwalić. Tu i tak jest trawa, to jest tak trawa, więc...
Bo by się na głowę nam nie waliło, wiesz, o co chodzi.
Dobra, rozumiem, rozumiem, rozumiem. To ma na pewno sens, a i tak zrobimy jeszcze sufit z jakichś bloczków, jaki chcemy, ej.
Ej, słuchajcie!
No.
Uwaga! Leci, leci!
No co ty, stary?
Do góry!
O kurde, przecież to buchnie.
<laughs> Bo! Oj,
Ej!
Stary, Juli dosłownie teraz przez ciebie straciła serduszko, gratuluję.
Słabo.
No gratuluję. Dobra, widzowie, patrzcie, jak to teraz wygląda. Jesteśmy naprawdę mega, mega głęboko i przekopujemy się tutaj.
no.
Sobie dostęp do można.
Tu jest normalnie wyjście i moglibyśmy nawet też zrobić tutaj wejście, bo akurat z tej dziury, gwarantuję wam, nigdy w życiu AGENTIX nie skorzysta, ale raczej ja bym to
<laughs>
Bez kitu, ja też.
zamurowywał i raczej bym wchodził tędy, bo to i tak mało widać.
Ja się tym zająć jak chcę.
Jak my tutaj jeszcze rozmnożymy krów, a ja mam pszenicę, ej! Dobra, namnożę mu krów, żeby w ogóle naszego wejścia nie było widać.
Zasłoniły nam wejście.
Ło! To w ogóle będzie koksuwa.
Ej, to będzie genialne. Ej, to jest totalnie milion IQ ruch, totalnie, patrzcie to. Już 20 krów, nie, 10 krów stworzyliśmy, słuchajcie, już 10 krów, zaraz będzie 20 kolejnych krów i słuchajcie, naprawdę nie będzie dało się wtedy już tam tego po prostu zobaczyć, no nie? Rozwalam ten crafting, żeby to nie wyglądało podejrzanie, schodzę sobie tutaj. I patrzcie, mamy naprawdę przepotężną jamę, ale tutaj w tym miejscu akurat, słuchajcie, budować nie będziemy. Dlatego ja muszę zrobić jedną rzecz. Gdyby AGENTIX przez przypadek to chciał znaleźć, no na przykład przekopię sobie tutaj jednego dirta, bo będzie coś naprawiał, to postawię mu piaskowiec, bo tego piaskowca i tak widać nie będzie. Znaczy wiecie, no po prostu piaskowiec w miejscu, gdzie jest pustynia, no to nie będzie budziło żadnych podejrzeń.
O, jestem blisko już.
Damy kolejną, słuchajcie, tutaj warstwę też tego piaskowca na wszelki wypadek, więc powinno teraz, słuchajcie, się udać. I teraz tak, tutaj oczywiście zrobimy jeszcze tunel, bo my nie będziemy jakby tutaj, wiecie, już robić pomieszczeń, tylko naprawdę musimy troszeczkę niżej. Kumacie jakby co mam na myśli?
Bez kitu, masz stary rację totalną.
Jeżeli nie, to zobaczycie zaraz. Patrzcie, tutaj robimy, o, taki tunelik, dobra, tutaj jeszcze to wykopię w boczek.
Może daleko jeszcze?
Okej, dobra. A, bo ty kopiesz się do tego, do oceanu ty się aha, no to nieźle.
A.
To kawałek może być akurat, to naprawdę może być kawałek, dobra.
<laughs> To na pewno musi być daleko.
Patrzcie, tutaj tunelik.
Aberka, ja tą dziurę zakopuję, żeby AGENTIX nie widział.
Dobra, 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 ja robię tunel, ja robię właśnie w tym miejscu tunel.
Ja nam zrobię rzekę tu.
O, no jaki tunel ty robisz w ogóle? O kurde, ej, widzowie, to będzie To będzie naprawdę strasznie mocne miejsce, naprawdę strasznie mocne.
<laughs> Chcę się
Dobra, myślę, że sufit walniemy, słuchajcie, gdzieś tutaj i na razie zrobię go już z piaskowca. Skoro mam, słuchajcie, tyle tego piaskowca, to na razie go dam z piaskowca, wydaje mi się, że to będzie spoko.
Chodź, pozbieraj tu, bo tu jest mnóstwo piaskowca, a ja już nie mam miejsca na niego.
Dobra, zaraz wezmę, zaraz wezmę, tylko teraz próbuję po prostu jakkolwiek to ogarnąć, żeby nie było właśnie takiej groty, no nie? Żeby tutaj nie było tej groty, bo każda jedna warstwa po prostu sufitu sprawia, że nasze niki będą w tym miejscu mniej widoczne.
No.
Teraz jesteśmy oczywiście sami na serwerze, więc korzystamy z tego, że po prostu nas nie widać i o nas nie wiedzą.
Jezus Maria, ile tego jest.
Agentix i Elviso, bo oni to w sumie tak trochę razem też budują, ale jak oni tylko wejdą na serwer, to już nasze niki będą widzieli, dlatego każda jedna taka warstwa dobrze...
O! Płyniemy! Dobra, mam.
Co, masz wodę? Ej, to ja pójdę tutaj,
Co?
A.
pójdę w sumie zobaczyć, bo to jestem akurat mega...
Czekaj.
Ej, naprawdę!
Płyniemy!
Ej, to mamy wyjście ewakuacyjne!
Uuu!
Dopiero teraz skumałem, widzowie.
Nice!
Ej, naprawdę mamy normalnie wyjście ewakuacyjne. Wow! Ej, dobra, spoko, to jest akurat fajne. Tylko co, ty chcesz tu jakieś szkło zrobić, czy jakieś pomieszczenie? Jak ty to widzisz?
Tak, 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 tak. Bo ja chcę tu zrobić ten.
Dobra, to ja cię tutaj zostawię. Wiesz co? Nawet dam ci coś takiego. Załóż sobie to. Załóż sobie to. Patrz.
Dostęp do morza!
Patrz, będziesz z tym hełmem dłużej oddychać pod wodą i będziesz mogła bardzo szybko kopać, nawet będąc pod wodą, więc jakby to jest spoko.
Poważnie?
I jeszcze załóż te buty, będziesz mogła bardzo szybko chodzić w wodzie, więc jakby całkiem spoko, masz tutaj cały zestaw. Tylko błagam, nie zgiń z tym, bo naprawdę długo robiłem tej temy i to nawet chyba na odcinku właśnie i z Bobo część, i z Juli.
Dobra.
Ej, to jest jakiś nick.
No i to będzie totalne.
A, to jest Bobek.
<laughs> To jestem
Ej, dobra.
Okej.
ja, dzień doberek.
No to siemano, Bobinio.
Dobra, tu jest to.
Ej, naprawdę to będzie taki dom.
Zmieniłem klapę jak coś, bo ta już mniej widoczna jest.
Dobra, to... Ej, ona faktycznie jest bardziej w kolorze dirta, więc wydaje mi się, że spoko.
No.
Czekaj, wyjdę sobie. Ej, ile tu jest krów!
Dobra.
Wow, dobrze, dobrze.
No.
Ej, tutaj bardzo ciężko w ogóle wejść, stary, teraz. O, to, ale to idealnie, bo to będzie tym mniej widać.
No.
Ej, fantastycznie, mega, mega się w takim razie jaram. No i teraz tak, stary, jakąś podłogę. Co ty na to, aby zrobić, patrz, podłogę, stary, z tego. Z bagiennych cegiełek. Ale wiesz, jak ja bym zrobił, bo, poczekaj, ja bym zrobił taką podłogę, jak zawsze ty budowałeś, że są takie placki, stary, gdzieś jest dirt, gdzieś jest trochę piaskowca, tylko ten piaskowiec nie pasuje.
Uuu, dobra. Dobra.
Raczej bym zrobił dirtowo taką bagienną.
To ja się tym zajmę, Aberka, jak chcesz.
Dobra, to ja będę robił w takim razie ściany, bo akurat ściany, wiecie, my musimy tutaj mieszkać we trójkę, widzowie, więc musimy się tutaj jakby pogodzić, jeżeli chodzi o design, no nie?
Dobra.
Musi nam się to podobać, więc wiadomo, no ja bym nie chciał podłogi z dirta, no ale skoro Bobek chce, no to jakby, no trudno, no nie? Ty, co? Co ty chcesz? Co ty, lamusie, chcesz? Dobra, Bobek, w takim razie patrz, tutaj rozwalam te ściany, mamy już tutaj tyle piaskowca, że patrz, jak my szybko jesteśmy w stanie tutaj rozkopywać pomieszczenia, a potem oczywiście skorzystamy z tego piaskowca, no nie?
Ja ci sunę, serio.
Tak sobie myślę, 3 krateczki to nie jest za mało, stary? Nie, no chyba wystarczająco, tak szczerze, no nie ma co.
Też tak myślę.
Też tutaj ten, czy my sufit robimy z tego piaskowca? Nie wiem, ale wiem, że tak, podłoga na pewno, stary, z tych bagiennych cegiełek, więc masz tutaj też troszeczkę ci ich dorzucę.
Ej.
Dziękuwa.
A ściany naprawdę, stary, bym zrobił teraz z tego gładkiego piaskowca i ewentualnie tam też jakieś plamy. Okej, to sobie tutaj zamurujemy, żeby tego tutaj ładnie, pięknie nie było.
O, oświetliłam sobie, bo to było tak ciemno, nic nie widziałam.
No dobra, no to oświetlenie też na pewno będziemy musieli o to zadbać. Dobra, mamy jeszcze namorzynowe pnie, więc połączymy to. Patrzcie, już wam pokazuję, słuchajcie, jak my sobie tutaj ładnie to połączymy.
A co myślisz o błocie?
O czym?
To Bo wie...
Myślisz o błocie.
No błoto w tym w podłodze.
O czym? Stary, no błoto w podłodze.
Albo to.
Spoko, stary, spoko. Ja myślę, że to będzie git. Ja myślę, że to będzie całkiem git. Dobra, mamy przycięty piaskowiec, więc słuchajcie, z tego przyciętego piaskowca właśnie teraz skorzystamy i właśnie z tych pni. Więc czekajcie, ja bym zaczął może tak, ścianę bym zaczął tutaj, gdzieś w tym miejscu.
O Jezu, rozwaliłam sobie lampę.
O, że tutaj, patrzcie, damy sobie taki pień.
Dobra.
Tutaj na przykład damy taki pień, bo oczywiście to miejsce nie będzie symetryczne. O! Ej, to będzie mogło spoko wyglądać, tak szczerze. To będzie mogło naprawdę spoko wyglądać.
Ta, też mi się tak wydaje.
No, dobra, to już mniej, ale jak damy tutaj właśnie ten, o, taki przycięty piaskowiec, ej, stary, tutaj będzie grubo.
Teraz zobaczycie moją tutaj aurę.
Będzie robić robotę po prostu, jednym słowem.
Ej, tutaj będzie grubo, jak ja dam tych pni jeszcze tutaj troszeczkę. Patrzcie, w takich niesymetrycznych miejscach.
Nie.
Zaraz też pójdę do Juli, bo co ty tam w ogóle jeszcze robisz? Bo trochę, czekaj.
O.
Ty przecież dokopałaś się do wody, to co? A ty tam jakieś pomieszczenia robisz?
Ja robię sobie tutaj domek.
Ty, ona normalnie sobie domek tu robi.
<laughs> Co ty dajesz?
A tak daleko od nas, ja cię kręcę.
<chuckles>
Co ty da? Ej, naprawdę grubo, widzowie.
Zrobiłam sobie podwieszany sufit. <chuckles>
Ej, dobra, jest strasznie mocne będzie to miejsce.
To baba wymyśliła, ale Aberka zawsze jest tak z babami, nie?
No, z babami zawsze taki jest.
Tu człowiek się stara, robi wspólną segment, a baba sobie już domek robi.
Tak, a ona se poszła od nas
Wspólną segment.
Ona już
totalnie.
<chuckles>
kuchnię gotowa,
<laughs>
Ja mam swoją koncepcję.
gotowa kuchnia.
Dobra, patrzcie, o, tutaj tak zrobimy. Tutaj zrobimy sobie w ten sposób. Ej, stary, to będzie naprawdę ładne miejsce. To naprawdę będzie naprawdę mega ładne miejsce.
Uuu.
Ale wywaliłbym to i bym wywalił, słuchajcie, tutaj, patrzcie, to w ten sposób. Ej, będzie tak potężnie, ja cię kręcę. Tylko oczywiście to wiecie, trzeba okorować, no nie?
Nikt nie będzie miał takiej koncepcji jak ja tutaj.
No.
Ja, ej, to będzie naprawdę mocne miejsce, stary. Jak my tutaj wszystko damy na ten piaskowiec. To oczywiście, potem wiecie, na przykład ta cała ściana będzie w piecykach. Taki miałem koncept. Bobo, masz dużo kobla? Masz kobla, nie?
Kobla mam, mogę ci rzucać, jak chcesz.
Dobra, to stary, wiesz co, czekaj, czekaj, ja tutaj zrobię crafting.
O.
O, nie w ten sposób, czekaj, czekaj, to sobie na razie przerobimy na deseczki.
Tyle mam.
Dobra, spoko, pewnie stary wystarczy, zaraz zobaczę.
Wystarczy? A jeszcze to mam, o, cacy.
Zaraz zobaczę, ale teraz patrzcie, zrobię dużo craftingów i od razu zrobimy tutaj piecyki i tak dalej, no nie? Ej, naprawdę będzie strasznie mocno, tylko że ja mam za dużo itemów teraz w tym momencie, tak jest zawsze podczas budowania.
<laughs> Trzeba jakąś skrzynkę zbudować albo
No tak, no skrzyneczki to
Już mam tyle tutaj
coś.
też tutaj oczywiście będą.
itemów, że masakra.
O, patrzcie, tutaj na przykład będzie crafting, no nie? Teraz jeszcze w tym miejscu, patrzcie, dałbym craftingi, a tutaj do środka piecyki. Ej, nie! Naprawdę, mój koncept jest mocny, stary. Jest strasznie mocny.
Robi robotę.
Patrz, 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 zaraz ci pokażę. Patrz, stary, co o tym myślisz? Co myślisz o takiej ściance na przykład? Takiej właśnie niesymetrycznej.
Uuu, koksuwa, fajowo wygląda.
Ej, moim zdaniem fajne. Tutaj zaraz zrobimy właśnie jakąś...
Niech mi ktoś powie, jak się robiło skrzynkę.
Obtaczasz deskami i zostawiasz jeden klocek w środku pusty jakby w tym craftingu, no nie? Cześć?
8D, 8D.
Ej, ale to nie działa. Już wiem, dlaczego nie działa.
8 desek jakby cały ten crafting w deskach i poza środkowym.
A wiem, już wiem, już wiem, już wiem, już mam, już mam.
Dobra, patrzcie, tutaj damy,
Mam.
Aberka, znałeś kogoś, kto nie wie, jak się kraftuje skrzynkę?
no. Stary, szczerze?
Jezu, bo mi nie działała, ja robiłam to drewnem.
Szczerze jak, ej, Bobo, ja nie wiem, czy pamiętasz, ale jak my się poznaliśmy, to ty na łódkę mówiłeś chyba drzwi, więc jakby rozumiesz.
A to nie są drzwi?
Ty dalej tak uważasz?
No, A jak, chłopie? No przecież tu się wchodzi do tego i otwiera i zamyka. No, to drzwi.
No i drzwi. No i tyle.
Rozumiecie jakby, widzowie, to jest ten poziom i on uważa, że XD jak Juli nie wie, jak skrzynkę zrobić, jakby, tak, to jest ten poziom, no widzowie, rozumiecie. Ej, stary, popatrz, jak ładna jest ta baza, już w tym momencie ona jest naprawdę fajna.
Dziękuwa. No, mi się podoba ten dirt pomiędzy tymi blokami.
Stary, no ten dirt to akurat jest jedyna rzecz, którą pewnie bym tu wymienił, ale tak, stary, mi się też podoba, no.
Jest koksuwa ten dirt.
Dobra, wywalimy, słuchajcie, to, czy to się wszystko pozawala? Nie, jak to wykopię, to powinno być spoko, to powinno być, słuchajcie, spoko, więc wykopujemy tu, let's go, patrzcie, tutaj pum, tutaj pum, tutaj pum, tutaj pum.
Ojej.
I teraz tak, tutaj zrobimy w ten sposób, bo tutaj będzie wnęka na przykład na skrzyneczki, no nie? Wiecie, tutaj będą mieszkały, wiesz, mówię to 15 raz, ale trzy osoby, więc wiecie, jakby musi tutaj być naprawdę więcej miejsca, na przykład właśnie na piecyki, czy na skrzyneczki i tak dalej.
Dużo osób.
Dobra, przycięty piaskowiec też od góry wygląda tak samo spoko. Ta wnęka jest naprawdę git, bo serio, zaraz tutaj wlecą skrzyneczki, tylko tak, to wywalimy na co my tutaj to wywalimy, stary? Tutaj po prostu z dziura musisz to jakoś tam ogarnąć, a ja teraz tak, robię tutaj kolejną na pewno jakąś strefę,
Na podłogę.
O.
więc tutaj ciach. Dobra, kolejne wejdzie, słuchajcie, tu... Nie, TNT, nie! Nie, to by była masakra.
I dawaj, wysadzaj.
Ta, stary, ciebie chyba.
<laughs> Aha.
Dobra, tutaj to jeszcze walniemy i czekajcie, tutaj damy...
Pod przedszkolem.
Tutaj walniemy, patrz, o, pień.
<laughs>
I stary, jeszcze tutaj walnę, patrz, jeszcze tutaj walnę. O, tutaj w ten sposób. Ej, będzie naprawdę tak mocno, będzie tak mocno. Tylko teraz pójdę do Julii zobaczyć, jak jej idzie, bo słuchajcie, naprawdę, wiecie, jesteśmy dalej sami na serwerze, więc musimy wykorzystywać ten moment. Serio, ewidentnie musimy wykorzystywać ten moment. Dobra, to jest czemu to cały czas cieknie woda? Ej, duże to jest.
Bo ja tu przekopuję się, tak?
Ej, duże, ile ty w ogóle piaskowca masz? Ej, let's go! Dobra, widzowie, no to co? Lecimy do Bobusia i musimy to pomieszczenie na pewno skończyć. Tutaj przydałoby się zrobić jakieś przyspieszenie, na przykład postawić klocki lodu, no to wiadomo, że szybciej byśmy tutaj biegali.
Serio.
Ej, ale Bobek, w skali od 0 do 10, na ile ci się to podoba póki co?
Podłoga jest 10 na 10.
Ej, ona jednak nie wygląda aż tak źle. Naprawdę, wydawało mi się, że będzie gorsza.
Ona jest super.
Wydawało mi się, że będzie gorsza, a jest całkiem spoko. Stary, a ściany na przykład? Ile byś im dał? Ile byś dał ścianie, no?
Ścianom dałbym 2.
Czy ty dałbyś dwa ścianie, kiedy masz dirta na podłodze?
Oh my god.
A, bo dirt jest super!
Nie dogadamy się, widzowie. No nie dogadamy się chyba, widzowie. No ale dobra, lecimy w takim razie dalej. Tutaj ścianka, więc tutaj, słuchajcie, też postawimy o w ten sposób. Dobra, tutaj tak, tutaj tak, dobra, okej. I teraz jeszcze tutaj zrobimy tą ściankę, patrz. Oj, będzie naprawdę tak mocno.
Uuu.
Jak jeszcze tutaj zaraz dojdą skrzyneczki.
O, jak tu się dokopałam.
Skrzyneczki, słuchajcie, symetryczne zaraz jeszcze postawimy.
Lela.
Gdzie ty się dokopałeś? Ej, nie dokop się przypadkiem gdzieś do Agentixa, bo jak on się przecież dowie, jak on...
Nie, ja się do wody tutaj dokopałam.
Aberia, weź tu postaw ścianę, a ja zakryję ją całą piaskiem, żeby nie było widać.
A, no to git, no to git. Co jest, Bobek?
Aha, tu chcesz postawić ścianę, dobra, dobra, to czekaj, damy tutaj.
No, bo ja bym ją teraz, wiesz, a ja piaskiem tutaj zalecę wszystko.
Dobra. Dobra, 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 to czekaj.
Zalecę piaskiem.
Zrobimy tak, zrobimy teraz tutaj tak.
<clears throat> Żeby tutaj nic nie było widoczne.
O, stary, myślę, że taka będzie ściana. Myślę, że taka ściana będzie całkiem spoko.
Dobra, to ja teraz zakrywam wszystko.
Dobra, i teraz tak, sufit. Nie robiłbym sufitu z typowo gładkiego tego sandstone'a, słuchajcie, jak mamy teraz. Ja bym porobił też takie na zasadzie, że patrzcie, tu na przykład jest plama gładkiego, tu na przykład jest plama takiego niegładkiego. Więc trzeba będzie to troszeczkę popoprawiać, żeby po prostu więcej takiej naturalności tu wprowadzić. Dobra, czyli tak, wykopiemy na przykład tutaj taką dziurę. Tutaj, słuchajcie, zrobimy, patrzcie, taką dziurę trochę większą. O, na przykład tak, dobra. Damy też, słuchajcie, tutaj na pewno trochę gładkiego, więc tutaj ciach, tutaj ciach, tutaj ciach, dobra.
<clears throat> Będą dziury.
Ej, stary, szczerze, moim zdaniem to będzie naprawdę genialnie wyglądało. Naprawdę to będzie genialnie wyglądało.
No i super, ale moim zdaniem to
Zobacz i powiedz, co myślisz.
Czekaj, zaraz przyjdę.
już genialnie wygląda.
Zaraz przyjdę i zobaczę, tylko mówię, muszę jeszcze poprawić tutaj ten sufit. Tutaj na pewno poprawić. Dobra, a ty, Juli, co myślisz o naszym miejscu? Co myślisz o naszej bazie?
No ale chodź zobaczyć moje, no.
No dobra, ale muszę teraz wziąć ten piaskowiec, chwila, i połatać te dziury, bo zaraz tutaj ktoś wejdzie na serwer
Uuu.
Mam tu taki ozdobny piaskowiec i też go sobie tutaj zasadzę.
i zobaczy. Dobra, pato, pato, tutaj zrobimy tak, tutaj zrobimy tak. Dobra, tu jest jeszcze trochę za mało tego naturalnego piaskowca, więc zrobimy sobie ciach, ciach, ciach. Ej, stary Bobo, patrz to, patrz to, ej, naprawdę, tutaj jest dobrze.
O, a ja myślałem, że to ty jesteś stary.
Dobra, twoja mama, pato, pato, naprawdę, jest genialnie,
Juli?
Juli!
jest naprawdę strasznie dobrze, jest strasznie dobrze tutaj, ej.
Patrz, co myślisz o tym, że takie beczki?
Czekaj, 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 jakie beczki? Ej, spoko, na pewno wyglądają lepiej niż taki właśnie kloc z piaskowca, no nie? Na pewno dużo lepiej, więc stary, jak najbardziej możemy iść w tym kierunku, no, podoba mi się.
No.
Dobra, tutaj damy piaskowiec i w takim razie idę do Julii, zobaczyć, jak tam u niej to pomieszczenie, widzowie, idzie, bo to pomieszczenie może być naprawdę mocarne, więc uwaga, uwaga. Ej, naprawdę, ona sobie, stary, willę tu zrobiła.
Serio?
I to jeszcze z tą rafą koralową, ej, to wygląda na pewno dużo lepiej od naszego.
No.
No naprawdę, nie żartuję.
Ej, idę zobaczyć wasze ty, nie? Bo
Ej, serio, to wygląda na pewno lepiej od naszego. No nie wierzę, no nie wierzę, no. Przez tą rafę koralową jest za dobrze.
ja bym musiała sobie tutaj zrobić ten.
A, w ogóle ja nie mogę sprintować. Dobra, to idę w takim razie. No i Bobek, zaraz będziemy mieli nasze miejsce skończone, przynajmniej design.
Ty, a pytanie, podoba ci się bardziej coś takiego czerwonego, czy taka beczka?
Co moje jest lepsze? Wracam do siebie.
Stary, ja myślę, że te beczki wyglądałyby dużo lepiej niż to ten, no.
Dobra, to możemy zrobić.
To stary, wymieniamy w takim razie, wymieniamy to wszystko.
A to jest drewno! A, ja myślałem, że to jest kamień jakiś.
No to jest drewno. Co? Nie, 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 to jest namorzynowe drewno i akurat te beczki świetnie pasują, stary, do designu jakby, wiesz, tej podłogi i tak dalej, i tak dalej, więc...
A.
A, tylko kurde, będziesz teraz wiedział, gdzie poustawiać te beczki?
No.
Dobra.
No, tam gdzie ten brakuje.
Dobra, to czekaj, ja może w tym momencie zrobię troszeczkę skrzyneczek, tak. Zrobimy troszeczkę skrzyneczek tutaj, więc dołożę tutaj. Teraz zrobimy jeszcze więcej tych skrzyneczek, dobra, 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 pam.
No, podoba mnie się tutaj, podoba.
Dobra, tutaj jeszcze tak zrobimy.
Uuu, podoba ci się u nas?
Dobra, 16 mamy.
Nie, u mnie.
Okej, tak, tam jeszcze stary musi wlecieć i tutaj jeszcze, patrz, o.
<chuckles>
Dobra, tutaj i jeszcze tutaj, dobra. No to teraz tak, gdzie my...
Dobra, i już tu robimy.
Dobra, czyli tutaj, tutaj, tutaj i teraz tak, skrzyneczki na pewno, słuchajcie, wylądują tutaj, więc dałbym tak, patrzcie, taką całą wow!
Zmieści się to?
Weź mi to zniszcz.
Tak. Dobra, masz. Ej, taka ściana strasznie mocna, ale my zrobimy to jeszcze A, jeszcze to ci, tu ci psuje, stary, tu ci jeszcze psuje.
O. Dobra.
Dobra, ja mam jeszcze lepszy pomysł na tą ścianę. Patrzcie, widzowie, jak to zrobimy, patrzcie. Tutaj połączymy to, żeby było jeszcze mniej symetrii. Patrzcie, tutaj będzie tak i tak. Tutaj na przykład zrobimy sobie w ten sposób, że patrzcie. Tutaj będzie, wow! Ej, Bobek, tu będzie grubo.
I teraz to wygląda, stary.
Ej, stary, patrz. Co myślisz o takiej ścianie ze skrzynkami, stary? No jest naprawdę antysymetryczna, jest mega fajna, jest mega naprawdę A, jeszcze tutaj, Bobek, tutaj jeszcze, widzisz?
Ładna, fajna, no. No.
Tylko poczekaj, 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 bo to jest zbyt kanciaście. Wywalimy to, wywalimy to, wywalimy to.
Dobra.
Zrobimy, stary, coś takiego. Nie, nie tutaj, nie tutaj, nie O, no gdzieś tutaj, a ja to obtoczę.
Ale mocny koncept, Boże, ja mam taki mocny koncept, że to aż po prostu.
O.
No ty masz mocny koncept, bo przez to, wiesz, my nie mamy teraz jak no, zrobić naszego, no bo ty masz ładniej od nas, no.
Ta.
To mi się nie podoba, że ty masz ładniej od nas.
Bo my sobie tutaj ale wiesz co, ja mam koksuwa pomysł, patrz, mam to.
Co masz, stary, co masz? Ło, z tymi liśćmi to już w ogóle będzie za dobrze.
Wow!
Będzie, stary, za dobrze. Ej, naprawdę, widzowie, moim zdaniem to, co my teraz robimy, jest potwornie mocne. Tylko ja muszę zobaczyć jedną rzecz. Jak teraz te krowy już na bank dorosły, to czy to w ogóle, słuchajcie, widać z... Stary, nie... Ja tego nawet nie widzę. Jestem kratko od tego, tego nie widzę.
Serio?
Nie, nie ma w ogóle opcji.
Nie widać?
Nie ma w ogóle opcji, aby to widzowie zobaczyć.
Ło.
Więc w takim razie subujcie kanał z dzwoneczkiem www.abrety. Już jutro jest do zakupienia nowa świąteczna kolekcja Abra Team, limitowana tylko do wyczerpania zapasów i autografy też są do wyczerpania zapasów. A dodajmy do każdego zamówienia autograf i wiadomość ode mnie gratis. Jutro w godzinach od 18 do 21 z kodem ABRA macie darmowego kuriera. Więcej info w opisie. Trzymajcie się, elo!